Dwie panie od początku swojej kariery przykuwają uwagę. Mają serię wygranych na swoim koncie, dają z siebie wszystko, nie kalkulują, lubią po prostu dobrą wymianę ciosów. Myślę, że to wystarczająca rekomendacja znakomitego kobiecego M M A.
After my last fight, I was not quite satisfied because I won, but it was not performance what I wanted to give. This was twenty percent of my possibilities.
Fajnie znaleźć się w federacji, która jest jedną z największych w Europie. To, że jestem tutaj, jest to, kurczę, dla mnie coś wielkiego.
Nie da się ukryć, że żeńskie M M A szuka nowych twarzy. Być może którejś z nich nie tylko uda się nią zostać, ale i na trwałe się skojarzy ze zwycięskim jej obliczem.
I think that every division needs to have a star, and I think I have everything to be that star.
She's landing two good rights here now, Smajic. Whoa!
Jeśli o mnie chodzi i o bycie taką gwiazdą, ja nie lubię tego określenia bycia gwiazdą. Ja zawsze mówię, po prostu robię swoje w tym sporcie. Nie lubię takiego gwiazdorzenia, daleko mi do tego.
I want to clean all division and I want to be a champion, and to be a champion you have to win them all. This cage is my home, the belt is my goal, this is why I'm here.
Ma jedną walkę w K S W, więc jest też troszkę bardziej na pewno obyta z całą otoczką tej dużej organizacji. Trzeba być przygotowanym na wszystko i w takich krytycznych momentach wygrywa ta osoba, która ma więcej tej zawziętości w sobie.
That banged her up.
twenty-third of April, it will be fireworks, I hope so.
Chciałabym się pokazać z dobrej strony, żeby pokazać kawałek dobrego kobiecego M M A.
And looking to finish with heavy hands here.
You can have the biggest muscles, you can have the best technique in the world, but if you are not ready mentally to show it, it means nothing. So I think I upgraded that level. I am always ready.
Każda z nas wie, po co tam wchodzi, każda chce wygrać.
Phenomenal.
I always want to kill my opponent because she's in my way, you know.
Sara, za niedługo widzimy się w oktagonie, natomiast w czerwcu wychodzę za mąż, więc nie zamierzam mieć siniaków, dlatego szykuj się na mocną walkę.
Natalia, you know, I will really welcome you in the K S W cage, so see you there.